Witam bardzo ciepło i przemile w kolejnym odcinku. W wiosce villagerów przyszłej. Tutaj już zrobiłem to. I powstał jeszcze jeden domek. O tutaj, o ten, o, kowala. Nawet lawę ma przy sobie. W sobie znaczy się o tak pusto, jak w każdym domku na razie. Ale to się niedługo zmieni, bo byłem też na tym, na wyprawie do wioski jakiejś, nie wiem, znalazłem gdzieś. I pozbierałem kilka rzeczy. Prawie całą wioskę pozbawiłem dachów. I tego. No, tutaj o, są te schodki. Ale mniejsza z tym. Jeszcze nie gotowa. Kiedy indziej się nią zajmę. Dzisiaj się zajmiemy. Pam, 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 pam. Tu, du, du, dum. Osuszaniem właśnie tych ostatnich kawałeczków. Bo naprawdę zabrałem się do roboty i zrobiłem dużo. Było dotąd gdzieś, nie wiem, dotąd, dotąd może gdzieś, chyba dotąd. Się mi tak wydaje, albo dotąd gdzieś, nie wiem nawet. I wszyściutko osuszyłem dotąd. Za pomocą oczywiście tych maszynek. Tutaj się osuszyło. Tutaj będzie się osuszy-, us-, osuszało dalej, ale trzeba te maszynki uruchomić, bo się zatrzymały po wylogowaniu. I można to naprawić zaraz. Nie to, tylko moja ta z narzędziami, można powiedzieć, o cyk. Piecyki stawiam po to, aby jak postawię o tutaj tabliczki, to o, o kurczę, o kurczę, o kurczę. Nie z tej strony. Dobra. Jeszcze raz. Nie z tej strony postawiłem, no. Ja to jestem. Tabliczki, znaczy te piecyki po to są, żeby w tą stronę nie pojechało przedwcześnie. To. Zepsułem. I to jeszcze jak zepsułem. O, schodki jakieś prowizoryczne. I teraz to. Dlaczego nie chcę jechać? A, już wiem dlaczego. No co jest? Dlaczego nie, nie w tą stronę? O, dobra. Ta elytra w wodzie też się nie podoba mi tak, że się robi. Powinienem wziąć, zasilić to, co jest wysunięte. Czyli to. No.
Ech, jeszcze raz. Znowu to samo. Cyk. To teraz. No. Dobra, wiem dlaczego. Tamto wysunięte w drugą stronę. Ale mniejsza z tym. Takie błędy się czasami zdarzają. Szybko zdążył. Zdążyłem, ale nie wiem po co. Oj, się zatrzymało. Teraz mogę sobie tu wejść. I jeszcze raz, tym razem oto. Tu postawić. No, naprawdę znowu. No i jeszcze zniszczyłem. Ja to jestem naprawdę uderzony. Ym, wysunięte w tą stronę. W tą. Tak, w tą. I teraz jeszcze raz. Kolejny. Tym razem nie spartaczę tego. Oto. Tak? Tak. Cyk. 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 I zaraz zobaczycie, co się stanie, bo chcę... Robię to po to, aby te, te maszynki oczywiście ruszyły w tym samym czasie. Nie w różnych, bo wtedy mogą się popsuć z wodą to, że powstaną tam źródełka, gdzie nie powinno tych źródełek być i wszystko pójdzie się walić. O, proszę bardzo, pięknie. Poszło i się uruchomiło. Gdzieś mi jedna tabliczka już wcześniej zaginęła. Nie wiem gdzie nawet. czternaście. Jeszcze jedna gdzieś powinna być. F trzy B i zobaczę ją. O, tu jest jeszcze klocek do zebrania. Tabliczka. Gdzie jest tabliczka jedna jeszcze? O, tu jest. Dobra, spanko jeszcze przy okazji. Ale chyba to zniszczę wcześniej, żeby już nie przeszkadzało. O, będzie szybko zniszczone. To jeszcze zniszczyć. Cyk. Cyk, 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 cyk. I pozbierać, choć mam tego dużo, ale wolę pozbierać. Oj, się już ciemno tutaj zrobiło, bo nie sięga mnie ten drugi. Może przestawię te oba i będą mnie w końcu sięgały dwa. czterdzieści jeden. O, cyk. Tu się osusza, tu już się skończyło to tam. Ale to już mówiłem. Ojejciu. Spanko gdzie indziej powinno być teraz. Tutaj.
Powinienem sobie to wszystko poświetlać już. Naprawdę poświetlam to. Kiedyś w przyszłości. Nie wiem kiedy, ale kiedyś na pewno. Pochodnie postawię, po, będę stawiał obok siebie tak trzy, znaczy cztery albo pięć odstępu od siebie będzie. Dobra, możemy tam wrócić zaraz. Tylko te przedmioty odłożę. Dobra, odłożę to. Cyk. Tutaj zombiaczek, to my go nie chcemy. To niech zostanie. A to nie wiem, byle gdzie. Może tak przestawię. O. I zniszczę. O ten o. I postawię go przy ścianie. Cyk, cyk. No tu mnie nie sięga haste, niestety, szkoda. Cyk, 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 cyk. I zaraz będzie zniszczony. Ale to za chwilę. I będzie można robić coś jeszcze. Niż takie nudne rzeczy na początku odcinka. Nie wiadomo co. Niszczenie czegoś tam. Tego konduitu. O cyk, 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 cyk. Zbieranko. Jeszcze tutaj troszeczkę. Cyk. Cyk, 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 cyk. Jeszcze tu dwa chyba. Albo więcej, nie wiem, nie zwróciłem uwagi. Jeszcze jeden. I sobie polecę. Tutaj gdzieś. O, tu będzie dobre miejsce, myślę. Cyk, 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 cyk. Cyk, trzy tutaj teraz. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Teraz sobie postawię to. Zniszczę to. Cyk, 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 cyk. I zaraz będzie już gotowe. Naprawdę niewielki mi kawałek już został do tego osuszenia. To mogę dzisiaj, dzisiaj się zająć jeszcze tym osuszaniem troszeczkę. Tylko gdzie gąbki? Tu są gąbki. To tam troszeczkę tych. I osuszyłbym to teraz. To sobie elytrę zdejmę. Bo naprawdę przeszkadza. W takiej wodzie, w takich dziwnych źródłach. Tu źródło tutaj płynie i łatwo zrobić, żeby się zaczęło używać. Więc naprawdę nie fajnie, jak się zacznie używać, bo szybciej te lecą szybciej, no jak to się nazywa?
Yy, no, te, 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 te. Użycie, no. I wtedy może być czasami problem, bo się szybko zużyje i w ogóle. A tego bym nie chciał. I czasami to też przeszkadza, bo tak dziwnie te yy, są. No, pływa się takie pływanie i lecenie jednocześnie. To to jest słabe. Gravelu trzeba będzie troszeczkę wziąć. Albo gravelu, nie wiem. Odmian, jak się to odmienia. Cyk. Tutaj ta wysepka była. O, tutaj mogę zrobić tak. Tak. Cyk, cyk. Jeszcze tu, tu, tu. No i git. Bardzo gites. To zaraz te nawet maszynki zniszczę. O, teraz nawet tą zniszczę. Cyk, cyk, cyk. Szybko się niszczy. Cyk. O, szybciutko już zniszczone. O, puściło się jeszcze jedno w dół. No i tak pistona nie sięgam, więc słabo. O, już mogę to zniszczyć teraz. Cyk, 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 cyk. Zaraz rozwalony będzie. I zaraz będzie można się zająć osuszaniem już do końca tamtego. O. To tutaj jeszcze osuszę tą część małą. Tutaj już będzie większy problem, bo to większe. Cyk, muszę to niestety rozwalić, bo wpadłem tutaj. No nie. O, troszeczkę tu slime'ów też jest. Niestety tych slime chunków jest sporo. Ale coś najwyżej się poradzi. Cyk. Tutaj nie, nie ma. Myślałem, że jest. Cyk. I zaraz będzie można też mapę zupdate'ować, żeby zobaczyć, jaki ten postęp był. Cyk. I już nie ma. I wylatujemy stąd. I zaraz będzie niszczona ta ściana nawet. Tak myślę, że ją zniszczę zaraz. Cyk, cyk, cyk. Chyba idę po gravel naprawdę, bo tego osuszyć nie osuszę w ten sposób. Chyba że to, tą część mógłbym jeszcze osuszyć w ten sposób. O, cyk, cyk. Ale tak średnio to idzie. O, i tyle. Z tej części, bo tu głębiej jest, więc musiałbym więcej gąbek używać i źle będzie. Ale tą jaskinię jeszcze mogę osuszyć, co tutaj jest. Cyk. O, tutaj kawałek jaskini jest rzeczywiście.
Tutaj jeszcze, tutaj jeszcze, cyk, cyk. O, dobra. Dobrze, że mam dużo tych gąbek, bo jakbym miał naprawdę niewiele, to bym musiał co chwilę latać i suszyć je. A tak, to, to nie muszę tego robić tak często. Tutaj jest moja skrzyneczka z narzędziami, można tak powiedzieć. Tego tu nie. To jeszcze tu. Gravel. Gdzie ja mam gravel? Tutaj chyba jest. Pusto, pusto. Dobra, chyba powinno starczyć. Nie za dużo. Ale jest. Zresztą tu niewielki kawałeczek. O, tu niech będzie ta pierwsza ściana. Myślę sobie. O. I suszenie. Cyk, cyk i cyk, cyk. I pięknie. Kolejna część osuszona. I coraz mniej. Nie wiem co ile robić. Co siedem można. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobrze jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I to już do końca tak będzie już. Tam niewielki kawałeczek, bo tam jest jeszcze ten wzniesienie, więc pojedyncze takie. Na jedną kratkę wody. Szkoda, że to nie suszy tego. Nawet tych pojedynczych kratek wody. To jest problematyczne. I ta nierówność terenu też przeszkadza. No ale trudno. Jakoś trzeba sobie z tym poradzić, bo nie chcę takiego też płaskiego, żeby to było. Nie wiadomo jakie płaskie takie. Nech, to by naprawdę wyglądało. A tak to to taki teren. Widać, że naturalny, można powiedzieć. Tak jakby jakaś polana tu była kiedyś. Tylko ocean ją zalał, a teraz ja wysuszam ją. Więc dobrze to jest. O. Sobie muszę tutaj wpłynąć tak o. Bo wtedy mogę na cztery kratki stawiać te bloki. I jest naprawdę łatwiej. O, i teraz zobaczymy, czy się uda to osuszyć. Ciekawe, czy to jest kwadrat w ogóle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jednak nie, prostokąt. siedem na osiem. O. Nie jest tak trudno tego, to osuszyć teraz. Trochę gąbek trzeba zużyć, żeby się wszystko zużyło, ale to nie jest takie problematyczne, żeby je wysuszyć, bo do netheru jeszcze ten łatwo je zbierać tą, tą motyką, więc naprawdę prosto. Nie jest to takie trudne.
O, cyk, cyk. Tutaj jeszcze się takie zostało, nie wiadomo jakie na środku. To jest tylko czasami problematyczne. To na środku, takie wielkie, można powiedzieć, źródło. I trzeba gąbkę tak jakoś, nie wiadomo, manewrować innymi gąbkami też, żeby dostać się do tego środka. Cyk, cyk. I zostało ostatnie. To może zacznę od tego. Tutaj jeszcze. Cyk, cyk, cyk. Oj, znowu zostało takie na środku. Tylko tym razem mniejsze, pojedyncze. A nie, nie wiadomo ile. Cyk, cyk. Myk. O, tam jeszcze gąbka została. O, zapdate. O, jeszcze jedno w dół poleciało, to dobrze. Bo się zupdate'ował ten, ten piston, więc dlatego poleciał do dołu. Cyk. Jeszcze tutaj, o, ta jedna gąbka. Myk. U, dwie bym stracił, prawie można powiedzieć. Chociaż tak średnio bym powiedział, dobra, nieważne. Ale mogła zniknąć, jakbym nie zauważył tej gąbki stojącej, więc naprawdę dobrze, że tak się stało. Gąbki na razie odłożę. I możemy niszczyć tą ścianę teraz. Myślę sobie. Czyli gravel już mogę odłożyć. Pochodnie, pochodnie. Gdzie ja mogłem odłożyć pochodnie? Tu są. Chociaż, czy ja wiem, czy jeszcze? Jeszcze nożyce mi są potrzebne, żeby zniszczyć to z liści. Tutaj były jednak. I myk. Cyk. Zaraz będzie niszczone to wszystko. Cyk. I zniszczone. Myk, myk, myk. O dobra, jest. I myk. Teraz sobie to spada. A ja stąd gravel zbieram. Nie wiadomo po co i na co mi ten gravel. Ale trudno. Będę miał najwyżej go kilka skrzynek. Cyk. I tak to u mnie bywa, jak to robię. W ten sposób właśnie.
Ale myślę sobie, że lepiej tą ścianę na początku chyba będzie. Cyk, cyk, cyk. Sobie mogę teraz przejść tutaj. Cyk, cyk, cyk. I szybciutko teraz niszczenie tej ściany ogromnistej. Będzie od razu widać, jak się teren powiększa. Cyk, cyk. Chyba slime jakiś po mnie idzie. A ja uciekam. Cyk. Coraz więcej i więcej. Myk, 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 myk. Ale nie, dobrze, że w końcu ruszyło to z tą pracą nad tym, bo naprawdę mi się wcześniej nie chciało. Bo jeszcze tą wyspę trzeba było zniszczyć. Ogromnistą. A to też trochę zajęło mi zrobienie tego. Ale powiedziałem sobie, w końcu doniszczę tą ścianę do końca. I zrobiłem tak. I właśnie zacząłem osuszać to. W końcu też. Na mieczyk sobie zmienię, bo trzeba będzie tego slime'a uspokoić. To tak szybciutko sobie teraz tu przelecę. Niestety takie czasami zostają pojedyncze słupy, bo za szybko postawiłem pochodnie i dlatego już pełny ekwipunek, więc najpierw te pochodnie, bo czasami tak nie zbieram tych pochodni, więc będę musiał jeszcze raz iść. A tak to to dwie pieczenie na jednym ogniu można powiedzieć, że pozbieram i te pochodnie i jak to się nazywa, gravel, o. Tutaj nie, tutaj o. Nie, tutaj nie, tutaj. Cyk. I liście odkładam też. No widać, jak się powiększa naprawdę. Widać, widać. Jak to dobrze, że za, naprawdę za niedługo to będzie już koniec. Nie wiem, mogę powiedzieć, że z, z nie wiem ile procent, już z dziewięćdziesiąt jest osuszone. Nie przesadzę chyba. Chociaż można powiedzieć osiemdziesiąt, tak osiemdziesiąt pięć. Też. Myślałem, że tu nie zaczęło spadać, ale jednak zaczęło spadać. Cyk, o nie, takich nie lubię. Tych źródeł gravelu, znaczy tego. Nie, no nie wiem, jak to się nazywa. Jak to nazwać mogę. Złoże, o, złoże. Złoże gravelu i trzeba ten. Tak uważać, żeby tak głęboko nie było. I tutaj jest w ogóle mój zombiaczek też. Zombie villager. O, słychać go. Więc fajnie, że mam go. Cyk, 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 cyk. Jednak nie cyk. Teraz cyk. Cyk, cyk. No, nie sięgam.
O, udało się. Tak rogiem. No co za... O, dobra. Jest. Tam już widzę jedno. Nie podoba mi się. O, tutaj o. Trzeba jeszcze doniszczyć. Cyk. No właśnie, o tym mówiłem. Zaraz to uzupełnię, żeby był w tym gravel. Cyk, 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 cyk. Teraz pochodnie poniszczę. Dobra, to później. I idę znowu odkładać ten gravel. I tak cały czas. I tak to wygląda. Że niszczę, stawiam ten gravel i tak cały czas. I tak w kółko, i w kółko, i w kółko. Aż w końcu nastanie ten czas, kiedy nic już tu nie będzie. Tylko trawę zostanie wyłożyć, ale jeszcze wcześniej te połatać, tak dziury, zrobić ładnie teren, wyrzeźbić. Tu jest, czy coś tu jest jeszcze? Nie ma tutaj guzika niestety. Tutaj jeszcze te rybiki cukrowe niestety. Najgorsze. Ale to też trzeba będzie zniszczyć. Te cukrowe rybi, rybiki. No, jak ja ich nie lubię. Takie dziwne drzwi. Chyba nawet pamiętam, jak je postawiłem tutaj. Możliwe. No i znowu tutaj o. I tu też były rybiki, rybik cukrowy, ale silk touchem nie wypadnie. Tylko wypadnie o ten stone brick i nic więcej. Można powiedzieć, że ten, ten zmienia miejsce. Ze stone na przykład. Ze stone bricka na stone'a. Cyk, cyk. To muszę najpierw zniszczyć, żeby dalej niszczyć, no. Cyk. To wyrzucę. Muszę się jakoś tu wydostać, dobra. To też wyrzucam. Cyk, cyk. I tak będę musiał znowu tam zejść na dół. Nawet już teraz zeszło, zszedłem. Niestety przez przypadek spadłem, więc nie fajnie. I dalej, tutaj też, no kurde no. Co za natrętne. Musi spadać. Cyk, cyk, cyk. No za szybko postawiłem znowu. No i tu też. Cyk, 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 cyk. O.
Dobra, i się niszczę tutaj jeszcze ten, tą pochodnię. Dobra, tam wychodzę stąd. Jakoś tu wyjść. Dobra, udało się. Cyk, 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 cyk. I myk, myk, myk. Zaraz trzeba będzie znowu odkładać ten gravel. Już niewiele naprawdę zostało. Tutaj o. A ja chyba dziękuję już za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie. I pa pa, do następnego odcinka. Pa!